Dzisiaj film specjalny dla fanów Karaka. Cześć, ja jestem Dominik, to jest kanał Zbyt Wiele Gier i tak jak słyszeliście na początku, dzisiaj mam coś specjalnego dla osób, które lubią gry z serii Karak. W tej serii wyszły już dwie duże gry, Karak oraz Karak 2, ale może nie słyszeliście, bo jest to mniej znany tytuł, wyszła również karcianka Karak Goblin. Wydawnictwo Albi zapowiedziało niedawno, że jeszcze w tym roku dostaniemy dodatek do gry Karak Goblin o nazwie Nexus, ale zanim to się wydarzy, we współpracy z wydawnictwem Albi chciałbym Wam przedstawić, jak się gra w tę grę, jakie są zasady i o co w ogóle w tym chodzi. Zapraszam Was do stołu, tam Wam wszystko wyjaśnię. I tak właśnie wygląda pudełko od gry Karak Goblin. Zgodnie z podaną tutaj informacją możecie zagrać w tę grę od 2 do 4 graczy. Zajmie Wam to około pół godziny i jest to gra przeznaczona dla graczy w wieku od 7 lat. Gdy otworzycie pudełko, znajdziecie tam instrukcje w kilku językach, jednak nie będą one Wam potrzebne, ponieważ za chwilę wyjaśnię Wam wszystkie zasady, jak grać w tę grę. Oprócz instrukcji znajdziecie wewnątrz dużo kart. Wśród nich jest 6 kart bohaterów, 20 kart punktów wytrzymałości, 82 karty potworów w 3 taliach, 36 początkowych kart akcji, po 6 dla każdego bohatera, 4 karty jaskiń oraz 12 kart magicznych przedmiotów. Dodatkowo znajdziecie również jedną kartę kupca oraz jedną kartę arsenału. Znajdziecie również 3 karty z rogatą czaszką i symbolem X, które są kartami władców wszystkich potworów. Aby przygotować rozgrywkę, rozpocznijcie od wyłożenia 4 kart jaskiń z symbolami rzymskimi 1, 2 oraz 3 w jednej kolumnie. Pod nimi umieśćcie kartę jaskini z rogatą czaszką oraz symbolem X. Talię potworów podzielcie na 3 części zgodnie z poziomami widniejącymi pod czaszkami 1, 2 oraz 3. Dla ułatwienia każdemu poziomowi przypisany jest jeden kolor i zgadza się on z kolorem oraz symbolem jaskini danego poziomu. W każdej z tych talii znajduje się 5 kart z symbolem klucza po lewej stronie. Są to strażnicy. Usuńcie je z talii i odłóżcie chwilowo na bok. Pozostałe karty w obrębie koloru potasujcie i ułóżcie w stosie na lewo od jaskini konkretnego poziomu. Odkryjcie 5 kart potworów i umieśćcie je w rzędzie na prawo od pasującej jaskini. Następnie weźcie 5 kart strażników, które wcześniej odłożyliście na bok i umieśćcie ich w stosie na prawo od odkrytych przed chwilą 5 kart. Wykonajcie te czynności dla wszystkich 3 poziomów potworów.
Wśród potworów znajdziecie trzy karty oznaczone symbolem rogatej czaszki oraz X-em. Wybierzcie jedną z tych kart losowo. Będzie ona reprezentowała władcę wszystkich potworów, którego trzeba będzie pokonać. Wybraną kartę umieśćcie na prawo od jaskini z symbolem X, a pozostałe dwie karty odłóżcie do pudełka, nie będą potrzebne w tej rozgrywce. W kolumnie powyżej jaskini z numerem 1 umieśćcie kartę kupca. Karty eliksirów podzielcie według ich rodzaju, czyli koloru. Eliksir wzmacniający, eliksir zdrowia oraz eliksir oczyszczenia z klątw. Umieśćcie je w stosach obok karty kupca. Następnie kartę arsenału umieśćcie na prawo od kart z magicznymi przedmiotami. Ostatnim etapem przygotowania rozgrywki jest przygotowanie graczy. Każdy z Was wybiera bohatera, a następnie zabiera jego kartę. Dodatkowo każdy bierze 6 przypisanych do swojej postaci początkowych kart akcji. Karty te tasuje i układa na stosie, tworząc swoją prywatną talię, którą następnie umieszcza obok siebie zakrytą. Następnie dobiera z niej 4 karty na rękę. Oprócz tego każdy z graczy dobiera 5 kart wytrzymałości i umieszcza je obok swojego bohatera stroną z sercem ku górze. Jesteście gotowi do gry, pora rozpocząć rozgrywkę. Graczem rozpoczynającym może zostać na przykład najmłodsza osoba. Gracze będą wykonywać swoje tury po kolei, zgodnie z ruchem wskazówek zegara. W swojej turze gracze mogą wykonać jedną z trzech rzeczy. Albo mogą walczyć z jednym z potworów znajdujących się obecnie w jaskiniach, albo mogą odwiedzić kupca, aby nabyć magiczne przedmioty lub rzeczy znajdujące się w arsenale, albo mogą uleczyć swoje rany i odzyskać utracone punkty wytrzymałości. Jeżeli gracz zdecyduje się w swojej turze walczyć z potworem, wybiera tego potwora, z którym chciałby się zmierzyć. Na początku możecie walczyć jedynie z potworami poziomu pierwszego. Nie możecie walczyć z potworami znajdującymi się na wierzchu talii danego poziomu. Dostępne jest 5 potworów znajdujących się na prawo od karty jaskini oraz jeden strażnik wybranego poziomu. Aby móc walczyć z potworami poziomu drugiego, gracze muszą pokonać strażnika poziomu pierwszego, aby otrzymać klucz, o czym przypomina nam ikona karty z kluczem na karcie jaskini poziomu wyższego.
Analogicznie, aby walczyć z potworami poziomu trzeciego, gracz musi najpierw pokonać strażnika poziomu drugiego, ponieważ będzie posiadać wtedy już dwa klucze i będzie mieć możliwość wejścia do jaskini poziomu trzeciego. Aby podjąć walkę z władcą wszystkich potworów, gracz musi najpierw pokonać trzech różnych strażników z jaskiń poziomu pierwszego, drugiego oraz trzeciego, aby zdobyć trzy karty z kluczami. Dopiero wtedy otrzymuje możliwość wyzwania władcy wszystkich potworów. Jeżeli któremuś z graczy uda się go pokonać, natychmiast gra się kończy, a osoba, która tego dokonała, zostaje zwycięzcą. Do oznaczenia potwora, którego wyzywacie do pojedynku, użyjcie karty waszego bohatera. Połóżcie ją obok karty wybranego potwora. Żebyście lepiej widzieli, jak przebiega walka, wyjąłem kartę potwora z jaskini. Omówmy teraz, co oznaczają poszczególne symbole na kartach potworów. Po pierwsze, tutaj pod czaszką mamy symbol, z którego poziomu pochodzi dany potwór. Pod symbolem serca określona jest liczba punktów wytrzymałości potwora, czyli liczba obrażeń, ile musimy mu zadać, aby go pokonać. W prawym górnym narożniku mamy oznaczenie, jaką siłą ten potwór będzie się bronił, czyli jaką siłą będzie nas atakował. Po lewej stronie karty mamy dwa symbole, które określają, jakie korzyści zyskamy po pokonaniu potwora. Jedna z tych ikon przedstawia prawidłowy typ karty, który znajduje się po jej drugiej stronie. Na karcie potwora możemy znaleźć również jedną lub więcej ikon klątw, które wskazują, których kart nie możemy zagrać i efekty, których nie możemy użyć podczas walki z danym potworem. Podczas walki z potworem nasze działania mogą być ograniczone poprzez klątwy zawarte na kartach potworów, a istnieje kilka ich typów. Klątwy koloru zabraniają graczom zagrywać w czasie walki z rzucającym klątwę potworem kart akcji we wskazanym przez przekreśloną ikonę kolorze. Klątwy efektów zakazują graczom używania konkretnych efektów wskazanych poprzez przekreślone ikony. Na przykład ta klątwa zabrania graczowi używać efektu dobierania kart podczas walki. Ta nie pozwala używać obrony z zagranych kart. Natomiast ta zabrania leczyć się poprzez zagrywanie kart akcji z ikoną leczenia. Natomiast te ikony są to klątwy wyposażenia, które zabraniają używania w walce posiadanych kart broni lub pancerza. Jeżeli klątwa potwora zabrania zagrać kartę konkretnego koloru, to takiej karty w ogóle nie możemy zagrać. Jednak jeśli klątwa dotyczy jedynie wskazanego efektu, to możemy zagrać kartę, która posiada zakazane efekty, ale skorzystać możemy jedynie z tych efektów, których klątwa nie zabrania. Aby pokonać potwora, musimy mu zadać co najmniej tyle obrażeń, ile posiada on punktów wytrzymałości. Walka polega na zagrywaniu przez gracza kart akcji z ręki, jedna po drugiej. Pierwsza zagrana karta w trakcie walki może być dowolnego koloru, jeśli oczywiście klątwa tego nie zabrania.
Zagranie tej karty daje nam jeden punkt ataku, czyli będziemy mogli zadać jedno obrażenie potworowi. Oprócz tego mamy tutaj ikonę dobierania karty, czyli od razu po zagraniu tego symbolu możemy dobrać nową kartę na rękę z wierzchu naszej talii kart akcji. W tym momencie moglibyśmy zakończyć zagrywanie kart albo zagrać kolejną kartę z ręki w kolorze, który jest dozwolony przez ostatnio zagraną kartę. Mówią nam o tym kolory trójkątów po prawej stronie. Czyli w tym wypadku moglibyśmy zagrać czerwoną, niebieską, zieloną lub żółtą kartę akcji. Dla przykładu zagram teraz na przykład żółtą kartę akcji, na co pozwala mi karta poprzednia. Symbole ataku oraz obrony na zagranej karcie sumują się z zagranymi symbolami danego typu na poprzednich kartach. Czyli w tym przypadku mamy już 3 punkty ataku, co wystarczy nam do pokonania wybranego potwora. W tej chwili moglibyśmy przestać zagrywać karty, ale jeśli mamy ochotę, możemy analogicznie zagrywać kolejne karty z ręki, dopóki pasują one kolorystycznie do tych, które już zagraliśmy. W tej chwili ostatnio zagrana karta pozwala nam zagrać jedną kolejną zieloną kartę. Posiadam taką na rękę, więc zagram ją. Dodaje mi to kolejny punkt ataku, który obecnie nie jest mi już potrzebny w tej walce, ale karta ta posiada również jeden symbol obrony, który przyda mi się podczas ataku potwora. Za chwilę wyjaśnię to dokładniej. Gdy postanowimy zakończyć zagrywanie kart w toczącej się walce, rozpatrujemy atak potwora i sprawdzamy, czy otrzymujemy jakieś obrażenia. W tym wypadku potwór atakuje nas z siłą 1, o czym informuje ikona ataku potwora na jego karcie. Normalnie oznaczałoby to, że otrzymalibyśmy jedno obrażenie, czyli musielibyśmy obrócić jedną kartę wytrzymałości z symbolu serca na symbol czaszki. Możemy jednak bronić się przed atakami potwora właśnie poprzez zagrywanie kart z symbolami obrony. W tym wypadku posiadam jedną tarczę, czyli jeden punkt obrony, a potwór atakuje mnie z siłą 1, co oznacza, że odpieram wszystkie ataki potwora i nie otrzymuję żadnych obrażeń. Gdyby potwór atakował mnie z siłą 2, a ja miałbym jedną tarczę, otrzymałbym jedno obrażenie. Jeżeli potwór zadałby graczowi wystarczająco dużo obrażeń, aby zabrać mu wszystkie punkty wytrzymałości, walka się kończy i gracz nie zadaje obrażeń potworowi, nawet jeśli miałby zagrane wystarczająco dużo punktów ataku, aby go pokonać. Jeśli przetrwaliśmy atak potwora, możemy rozpatrzeć nasz atak poprzez ustalenie naszej siły ataku, czyli sumowanie liczby zagranych ikon mieczy na naszych kartach akcji oraz wyposażeniu. Jeśli nasz atak nie jest wystarczający, aby pokonać potwora, ponieważ nasza siła jest mniejsza niż liczba jego punktów wytrzymałości, potwór zostaje niepokonany na swoim miejscu w jaskini, a my zabieramy swoją kartę bohatera z powrotem przed siebie. Jeżeli natomiast siła naszego ataku jest równa lub większa niż liczba punktów wytrzymałości potwora, udało nam się go pokonać.
Odwracamy jego kartę i sprawdzamy, jaką nagrodę otrzymaliśmy. Jeżeli jest to karta akcji, to dodajemy ją do własnej talii poprzez odłożenie na prywatny stos kart odrzuconych. Jeżeli na odwrocie karty pokonanego potwora znajduje się wyposażenie, czyli broń lub pancerz, możemy położyć ją przed siebie obok naszej karty bohatera. Będzie ona dodawać nam na stałe różne efekty. Broń zazwyczaj będzie dodawać nam na stałe punkty ataku do każdej walki. Większość pancerzy będzie dodawać na stałe punkty obrony. Oba typy wyposażenia mogą również mieć inne efekty, takie jak zwiększenie naszego limitu posiadanych kart na ręku lub pozwolą nam na odzyskiwanie wskazanej liczby punktów wytrzymałości na koniec każdej walki. Musicie pamiętać o ważnej zasadzie związanej z wyposażeniem. Każdy gracz może jednocześnie posiadać maksymalnie jedną kartę broni oraz jedną kartę pancerza. Jeśli chcielibyście wymienić na przykład posiadaną kartę pancerza, możecie to zrobić. Musicie podmienić tę kartę w swoim ekwipunku, a poprzednio posiadaną kartę odłożyć do arsenału. Gdy potwór, którego pokonaliśmy, był strażnikiem, jako nagrodę otrzymamy klucz, który kładziemy przed siebie, abyśmy pamiętali, że od teraz możemy atakować potwory wyższego poziomu. Jeżeli gracz w swojej turze będzie walczył z władcą wszystkich potworów i go pokona, gra dobiega końca natychmiast. Zdobywa on skarb z karty pokonanego przeciwnika i zostaje zwycięzcą całej rozgrywki. Niezależnie od wyniku walki, po jej rozpatrzeniu odrzucamy wszystkie zagrane podczas niej karty akcji na stos kart odrzuconych. Następnie dobieramy karty z naszej talii kart akcji na rękę do limitu, który standardowo wynosi 4 karty, choć niektóre karty wyposażenia pozwalają zwiększać ten limit. Jeżeli podczas gry mielibyśmy dobrać karty, a nasza talia jest pusta, to w takim wypadku i tylko wtedy tasujemy nasz stos kart odrzuconych, tworząc na nowo naszą talię, a następnie dobieramy karty na rękę. Jeżeli pokonaliście potwora, na koniec waszej tury uzupełnijcie jego miejsce w jaskini kolejną kartą potwora tego samego poziomu, biorąc kartę z wierzchu talii potworów leżącej na lewo od jaskini. Zamiast walczyć z potworem, możecie zdecydować się w swojej turze odwiedzić kupca. W jego asortymencie standardowo znajdują się 3 rodzaje eliksirów, może się jednak też zdarzyć, że w arsenale znajdować się będą różne karty odrzucone przez graczy, które również możemy zakupić. Aby kupić kartę, musimy za nią zapłacić poprzez odrzucenie do arsenału jednej z posiadanych aktualnie kart. Możemy płacić kartami akcji, które aktualnie posiadamy na ręku, albo posiadanymi kartami broni lub pancerza. Nie możemy natomiast zapłacić kupcowi kartą klucza, żadną ze startowych kart akcji naszego bohatera, ani kartą eliksiru.
Tak jak wspominałem, możemy kupić eliksir lub kartę z arsenału. Wybieramy jedną kartę, którą chcemy kupić, a następnie odkładamy do arsenału jedną kartę, którą zapłacimy. Od teraz będzie ona dostępna do zakupu. Jeżeli kartą, którą zakupiliśmy, był eliksir, kładziemy go przed sobą obok naszego wyposażenia. Pamiętajcie jednak, że możemy mieć tylko jeden eliksir w danym kolorze naraz. Jeśli kupiliśmy kartę akcji, odkładamy ją na stos kart odrzuconych. Jeśli kupiliśmy kartę wyposażenia, kładziemy ją w naszym ekwipunku, pamiętając o tym, że możemy jednocześnie mieć jedynie jedną kartę danego typu. Karty, które musimy odrzucić, jeśli je wymieniamy na inne, odkładamy do arsenału koło kupca. Omówmy teraz, co dają graczom eliksiry, które można kupić. Eliksir wzmacniający można wypić, aby podwoić wartość ataku lub obrony z zagranej właśnie karty podczas walki. Czyli jeśli podczas walki zagrywamy karty akcji, możemy dołożyć posiadany eliksir wzmacniający do jednej z takich kart, co podwoi jej efekt ataku lub obrony. Nie można w ten sposób wzmocnić karty wyposażenia. Pamiętajmy jednak, że karty eliksirów są jednorazowe w przeciwieństwie do wyposażenia i po ich użyciu i rozpatrzeniu karty, która została wzmocniona, należy oddać kartę eliksiru do kupca. Eliksir oczyszczenia z klątw możemy użyć w trakcie walki, aby zignorować jedną z klątw rzucaną przez potwora. Jeżeli potwór rzuca wiele klątw, możemy zignorować tylko jedną z nich. To gracz decyduje, którą klątwę ignoruje. Po użyciu takiego eliksiru odkładamy kartę z powrotem do kupca. Eliksir zdrowia możemy wypić, aby odzyskać wszystkie swoje punkty wytrzymałości, które utraciliśmy. Odwracamy karty wytrzymałości na stronę z sercami. Tego eliksiru możemy użyć w dowolnym momencie, albo w trakcie walki, zanim otrzymamy obrażenia, albo po jej zakończeniu. Nie możemy natomiast tego zrobić w momencie, kiedy utraciliśmy wszystkie punkty zdrowia podczas walki. Ostatnim typem akcji, który możemy wykonać, jest leczenie bohatera. Zamiast walki z potworem lub odwiedzania kupca, możemy uleczyć wszystkie utracone przez nas punkty wytrzymałości, obracając karty wytrzymałości na stronę z sercami. Bardzo istotne jest to, że jeżeli na początku swojej tury nie mamy już punktów wytrzymałości, nie możemy zrobić innej akcji niż leczenie. Musimy się uleczyć, a następnie nasza tura dobiega końca.
W grze Karak Goblin występuje 6 bohaterów. Jeżeli gracze tak zdecydują, mogą wybrać, że będą grali ze zdolnościami specjalnymi tych bohaterów, dzięki czemu rozgrywka powinna być szybsza i łatwiejsza. Omówmy sobie teraz poszczególne zdolności każdego z bohaterów. Czarodziej Argentus raz podczas walki może zagrać niebieską kartę, nawet jeżeli nie pozwala mu na to poprzednia karta. Nie może jednak zagrać niebieskiej karty, gdy zabrania mu tego klątwa potwora. Horan Wojownik, jeżeli zagra podczas walki dwie karty z efektem ataku pod rząd, jednorazowo może dodać +1 do swojej łącznej wartości ataku. Czyli jeżeli zagrał dwójkę i jedynkę, to zamiast siły 3 ma teraz siłę 4. Lord Xanros, czarnoksiężnik, raz podczas walki może zagrać kartę w kolorze zabronionym przez klątwę potwora lub rozpatrzeć jeden zabroniony przez klątwę efekt. Nie dotyczy to jednak kart wyposażenia. Złodziejka Aderyn, nawet jeśli straci w walce wszystkie punkty wytrzymałości, nadal może zadać obrażenia potworowi i zdobyć jego nagrodę. Nie może jednak użyć tej zdolności podczas walki z władcą wszystkich potworów. Mistrz miecza Victorius może zagrać drugą kartę akcji w kolorze, który nie jest dopuszczany przez pierwszą zagraną kartę. Wyrocznia Taja, gdy zagrywa kartę z efektem dobierz kartę, zamiast jednej dobiera dwie karty. Zatrzymuje jedną wybraną z nich, a drugą odkłada na spód swojej talii. Jeśli w talii jest tylko jedna karta, Taja tasuje swój stos kart odrzuconych tak, aby mogła dobrać dwie. I to już wszystko, co powinniście wiedzieć, żeby rozegrać grę Karak Goblin. Tak jak widzieliście, gra nie jest zbyt trudna i mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu wszystko będzie dla Was jasne. A jeżeli byście mieli jakiekolwiek wątpliwości, to w instrukcji na pewno doczytacie sobie co i jak. A jeżeli byście mieli nadal wątpliwości, to zapraszam do komentowania. Tam postaram się odpisywać na Wasze pytania. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!